Tik, tak, tik, tak. 24 grudnia to nie tylko Wigilia. To jest dla moich widzów coś fajnego. 2 lata po stworzeniu kanału. To już ten taki czas, rocznica, to jest nas rocznica dla moich widzów. Już 2 lata nagrywam dla was takie serie jak Lego Ninjago Avengers i Brawl Stars i My Iron Spider Spider-Man. Niektóre na razie nie są pojawią nowe odcinki, ale będą, obiecuję to wam. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Robię tutaj taki koncert, taka widownia może nie ma dzisiaj, ale innym razem będzie. Będzie tutaj takie szumy, że będzie, bilety będą trzeba było nadawać nowe. Będzie tutaj tyle szumu, będzie, tik tak będzie. Już 24 grudnia to nie tylko Wigilia. Puf, tik, puf, tik. To rocznica w tworzeniu kanału, to już 2 lata nagrywam dla was filmy z seriami. Ja tu robię, lecę sobie na elytrę, ja tu sobie wyjmę elytrę, jak będę. Ja może nie mam elytry, ale ja mam dim, ale ja umiem latać. Ja tu mam Oskar Style, mój wieżowiec sklep budowlany. McDonald's, beacony, płyty tutaj mam. Tutaj ten serwer niezły jest. Ja prezydentem Polski na tym serwerze jestem. Już 2 lata po stworzeniu kanału. 24 grudnia to nie tylko Wigilia, ale rocznica stworzeniu kanału. Tik, tak, puf, puf. Robię tutaj taki content wam, że będziecie, że już jedna pierwsza piosenka jest popularna. Ja pokonałem ZSRL, pokonałem tylko tym. Poległo i stworzyłem tam scenę z przyjacielem. My robimy tutaj takie hity, że za chwilkę spadniesz. Nie, robią złotela. Robią złotela. Robią złotela. Robią złotela. Może za pierwszym razem to się nie uda, ale ja już może za drugim się uda na pewno. Wszystko możliwe, jak się wierzy w to. Każda rzecz możliwa jest. Jak tylko się w to uwierzy.
Wszystko tu możliwe jest. 4 grudnia to nie tylko Wigilia, to też rocznica mojego stworzenia kanału. Może kontenty ma słabe robię, ale staram się najlepiej, jak mogę. Przynajmniej żeby było i mój kanał do 1 z miliona procentów i piosenki jak kanał Wojana 1 dziesiąt miliona i piosenki 1 miliona paliona. Ale ja tu staram się dla was! Ja tu robię kontenty. Może słabe, może niefajne, ale kiedyś będą popularne. Ja mam tu najbogatszy jestem na tym serwerze. Mam aż tyle zielonych, że ja mogę budować willę. Aż tyle zielonych, że tu robię super kwoty. 24 grudnia to nie tylko Wigilia, to też rocznica stworzenia kanału. Zabezpieczenia tu są w moim sejfie są wielkie zabezpieczenia, że nikt nie może ich przejść, tylko ja mam komendy do niej. Tutaj jest mój McDonald's, tu mój dom, tu mój Oskar Style. Pokażę wam go. 24 grudnia to nie tylko rocznica, to nie tylko Wigilia, to też rocznica mojego stworzenia kanału. Wszystko dla was robię, żebyście dali suba, łapkę, nawet jak będziecie słabe, niekontentni, to będę się starał. Szkoła jest to ciężko, w wakacje więcej filmów pojawia się na pewno. Pojawi się w tym roku na pewno. Życzę wam świąt, miłych świąt i szczęśliwego nowego roku. Żegnam, widzowie kochani.